i będę występować. Na razie w WDF-y, ale mam nadzieję, że w przyszłości też zagram na przykład właśnie w Women's Series PDC.
Powiem więcej, za jakiś czas widzę się na scenie WDF albo PDC.
Tak.
Widzowie, wiem, że World Cup World Cupem i byście się spodziewali, że właśnie taki materiał będzie na kanale, ale są sprawy ważne i ważniejsze, gdyż w ostatni weekend mieliśmy bardzo dla nas ważną sytuację, czyli pierwszą Polkę w rozgrywkach PDC, a dokładniej to Women's Series. I tą była Basia Ochman, którą bardzo witam serdecznie. Witam Cię, Basia.
Cześć, witam, bardzo mi miło.
Basia, porozmawiamy sobie właśnie o tym, co się wydarzyło właśnie w Milton Keynes i też ogólnie o Twoich odczuciach, jakie właśnie były podczas tego turnieju. Pierwsze pytanie, może trochę prowokacyjne, może nie, ale miałaś taką myśl, że bo jesteś jedyną Polką, która wystartowała, a wiemy, że miało być ich więcej, myślałaś przez chwilę o rezygnacji?
Nie, w żadnym wypadku. No w sumie prawda jest taka, że już od dłuższego czasu chciałam zagrać na jakimś turnieju Women's Series, a gdzieś tam właśnie ten sygnał, że też inne dziewczyny miały jechać, był dla mnie tylko takim impulsem do działania. I tak naprawdę od razu w momencie, jak ja się dowiedziałam, że ktoś jeszcze chce jechać do tego Milton, no to ja już wiedziałam, że pojadę, nieważne co się jakby stanie w międzyczasie. No bo też wiedziałam gdzieś tam, że dziewczyny jeszcze na 100% nie są pewne, że nie miałam wszystkiego załatwione, a ja już w międzyczasie sobie i zaklepałam lot, i zapisałam się na turniej, i ogarnęłam sobie nocleg, no bo też tak naprawdę ja nie leciałam sama, tylko leciałam z Adamem, z moim mężem, więc tak czy inaczej no było mi raźniej i nie robiło to dla mnie wielkiej różnicy, czy dziewczyny lecą, czy nie lecą. Znaczy wiadomo, fajnie jakby też były, no ale jakoś tam dałam sobie radę.
Okej. No ale właśnie, byłaś tą jedyną Polką, która była właśnie na starcie. A jak wygląda właśnie zapisanie się do takiego turnieju, jeśli chodzi o Women's Series?
No, samo zapisanie się polega na tym, że trzeba się zarejestrować na takim portalu dla graczy PDC. Trzeba to zrobić tam parę dni wcześniej, bo jest jeszcze jakaś weryfikacja zawodników. No a potem zapis są internetowe, czyli korzysta się z ich platformy, wypełnia się jakieś dane, opłaca się wpisowe i już jest się zapisanym.
A ile właśnie wpisowe wynosiło?
Wpisowe to było 25 funtów za jeden turniej, były 4 turnieje, czyli w sumie 100 funtów.
Czyli jeszcze nie najgorzej, bo jednak 25 funtów, jeśli chodzi o turniej PDC, no to raczej to się nie zdarza.
No też generalnie patrząc na jakieś tam angielskie ceny, to myślę, że to jest spoko stawka.
A okej, a teraz przejdziemy do w sumie najważniejszego tematu, czyli do twojej gry. Jesteś zadowolona z tego, co się wydarzyło właśnie w Marshallenie?
No zdecydowanie nie jestem zadowolona. Gdzieś tam ten pierwszy mecz, który był widoczny na streamie, był jeszcze jakiś w miarę przyzwoity, no ale ten drugi, trzeci i czwarty turniej to tak naprawdę nie grałam tam nic. Trochę się spodziewałam, że to może nie być bardzo dobry turniej w moim wykonaniu, no bo też od paru tygodni czułam, że mam jednak spadek formy, że gdzieś tam te lotki nie latają tam, gdzie chcę, no jak do tego jeszcze doszedł duży stres związany z tym turniejem, no to czułam, że w ogóle nie miałam kontroli nad lotką tak naprawdę, więc no ogólnie poziom sportowy nie był najlepszy, ale z drugiej strony też jakoś, nie wiem, nie będę się tym katować, no bo jednak było, minęło i myślę, że jak pojadę następny raz, to może trochę presji już zejdzie i będzie lepiej.
No właśnie, a propos meczu na streamowanej tarczy. Zdecydowanie większy stres niż gra u nas w Polsce?
No tak, bo w sumie gdzieś tam w Polsce to ja nawet lubię grać na streamowanych meczach, lubię grać na scenie, bo to jest taka dodatkowa motywacja, a jednak ten streamowany mecz, który trafił mi się tam w Milton, to był w ogóle całkiem pierwszy mecz, jaki grałam gdzieś tam w PDC. To był ogólnie też pierwszy mecz tego dnia, tego turnieju i gdzieś tam dowiedziałam się, że gram na streamie dosłownie na 3 minuty przed turniejem, czyli po prostu ktoś do mnie podszedł, powiedział, że ja jednak nie gram przy tej tarczy, gdzie miałam grać pierwotnie, tylko że będę grała w tym studiu na streamie, więc szybko tam musiałam pójść. W międzyczasie tam tylko sędzia szybko wymienił tarczę, miałam 3 rzuty rozgrzewkowe i tak naprawdę od razu zaczął się stream i zaczęła się gra, więc to był taki trochę chaos, gdzieś tam nie zdążyłam się nawet przyzwyczaić do tej sytuacji, ale generalnie bardzo fajne przeżycie, więc cieszę się, że miałam okazję na tym streamie jednak zagrać.
No właśnie, a jak wyglądała Marshall Arena od kulis, od tego właśnie w środku? No bo wiemy, że ogólnie nie możecie wnosić żadnych sprzętów, jeśli chodzi o zawodników. Nie wiem też, jak z Adamem akurat było, ale chyba też nie mógł żadnych tutaj, pomimo że był, to chyba nie mógł nic właśnie wnieść. Jak to właśnie wyglądało? Mieliśmy 8 tarcz i jedną streamowaną, czy jak dokładnie to wyglądało?
Nie, tarcz było 16.
Okej.
No bo tam, no tak, no 16 tarcz, gdzie równocześnie toczyły się mecze, plus właśnie ta jedna telewizyjna, gdzie z jednej z tych 16 tarcz się przenosiły te mecze, więc jedna była pusta, do tego były 4 tarcze bodajże rozgrzewkowe. No i wiadomo, że te boksy wyglądają trochę inaczej niż tak jak na naszych polskich turniejach, czyli przestrzeń tam jest jednak dużo więcej, każdy mecz jest powiedzmy, że tak odseparowany od innego. No są takie parawany, czyli przód, boki i jest fajne oświetlenie i tak naprawdę nic podczas meczu nas nie rozprasza, więc wyglądało to naprawdę profesjonalnie, bardzo, bardzo fajnie.
A zostawałaś po przegranych meczach właśnie jeszcze chwilę w Marshall Arenie, czy jednak poszłaś, czy jednak już po prostu totalnie zero, jeśli chodzi o właśnie darta po prostu, żeby się na chwilę gdzieś wyciszyć?
To zależy też po którym turnieju, no bo po tym pierwszym, po tej właśnie streamowanej tarczy, no to jeszcze zostałam, bo byłam też ciekawa, jak to wygląda. Drugiego dnia już potem raczej po pierwszym meczu wolałam też iść odpocząć do pokoju, jeszcze się gdzieś tam skupić na ten drugi. No także różnie, no wiadomo, że to też poza samą grą to było fajne doświadczenie oglądać, jak grają inne zawodniczki, bo tam gdzieś w międzyczasie można było śledzić te mecze na tych bocznych tarczach, albo w ogóle był też taki punkt a la widownia z telewizorem, gdzie właśnie można było oglądać te mecze na streamie. No więc no, powiedziałam, że pół na pół.
Coś jak przy UK Open jest, bo właśnie też są właśnie takie, jest taki telebim właśnie dla na tych właśnie tych tarcz, które są, no w sumie już wszystkie są streamowane, ale nie dla tych głównych. A która z zawodniczek no zrobiła to największe wrażenie? Wiadomo, że wszystko wygrała Beau Greaves, to jest to raczej nie będziemy tutaj myśleć, że, ale i właśnie chodzi o jakąś zawodniczkę z tego, że tak powiem, drugiego szeregu.
Z drugiego szeregu, znaczy ogólnie,
Znaczy no nie liczę Bow, bo dla mnie Bow jest właśnie takim, jest, po prostu jest ewenementem, a cała reszta jest po prostu w jednej grupie, bo myślę, że gdybyśmy wyjęli Bow właśnie z Women's Series, to myślę, że zdecydowanie więcej byłoby zawodniczek, które mogłyby wygrać ten turniej.
no to muszę powiedzieć, że właściwie, kurczę, wszystkie Angielki tak naprawdę, które tam grały, to prezentują jakiś fajny poziom, no bo to od razu widać, że one są bardziej ograne, grają na wyższym poziomie i no jakby chyba jakaś, nie wiem, którakolwiek z nich przyjechała do Polski na jakiś turniej, to na pewno byłaby wysoko, ale z tych zawodniczek, które nie są w samym czubie, no to na przykład przy tarczy fajne wrażenie na mnie zrobiła Aurora Fochesato z Włoch.
Fukazato, tak, dokładnie.
Tak, to jest mistrzyni świata juniorek bodajże.
Tak, WDF 2000, jeśli teraz nie chcę się pomylić, 23 albo 24 rok, 2024, jeśli dobrze pamiętam, właśnie Aroa ten turniej wygrała właśnie w juniorkach, ale właśnie też pamiętam, że Aroa już w poprzednim sezonie też się pojawiała właśnie na turniejach PDC.
Mhm. No właśnie, no i było już widać, że jest trochę ograna na tych turniejach. Fajny poziom prezentowała, tam widziałam, że dwa razy odpadła chyba z Gemmą Hayter i dwa razy chyba z Kirsi Niikainen, więc same dobre zawodniczki. No ale to jest też dowód na to, że jak się więcej gra po tych turniejach, to jednak te umiejętności się cały czas nabywa.
Dokładnie, a właśnie, bo powiedziałaś jedno kluczowe zdanie, że na następnych turniejach PDC, czy będziemy mogli cię zobaczyć jeszcze w tym roku?
W tym roku nie wiem. Raczej na pewno nie planuję jeszcze raz jechać do Milton, bo te najbliższe dwa turnieje tam właśnie będą.
Aż tak źle było w Milton Keynes?
No tak, chyba te kolejne dwa też będą w Milton Keynes i będzie potem jeszcze jeden w weekend bodajże. Nie wiem, czy w tym roku na jakiś pojadę. W przyszłym myślę, że tak, ale jeszcze nie wiem gdzie, no bo też nie ukrywam, że gdzieś tam no, dart nie jest jakby moją profesją, nie robię tego, żeby zarabiać, więc chciałabym łączyć grę gdzieś tam z przyjemnościami, ze zwiedzaniem. Także chciałabym brać inne miejsce, żeby też przy okazji trochę sobie pozwiedzać tej Anglii. A gdzie to jeszcze zobaczymy.
No właśnie tak, że ja się byłem ciekawy właśnie tego Milton Keynes, jak to właśnie wygląda, więc <laughs> no to też myślę, tam może być bardzo ciekawe.
Tak naprawdę w samym Milton Keynes to tam niewiele jest, no. Jest duża...
Tylko stadion MK Dons.
No właśnie, hotel, w którym spaliśmy, był jakby na tym stadionie, więc też przy okazji go sobie zobaczyliśmy.
<laughs> Dokładnie. No to jest chyba jedyny właśnie pozytyw Milton Keynes, <laughs> jeśli chodzi o właśnie te kwestie.
Tak.
Ostatnie właśnie pytanie, jakbyś miała sobie wystawić ocenę, znaczy ostatnie jeśli chodzi o PDC, bo za chwilę zahaczymy jeszcze temat Mistrzostw Polski, które przed nami. Ocena taka twoja właśnie tego twojego występu na właśnie Women's Series, jakbyś miała sobie wystawić ocenę szkolną.
No to jeśli chodzi tylko o sam występ, o grę, no to chyba dałabym sobie trójkę, no bo jednak szału nie było, ale z drugiej strony ja też jakoś dużo od siebie nie wymagałam, więc było po prostu średnio. No. Ale to też fajnie, bo jest co poprawiać z drugiej strony.
Ale myślisz, że też mów. Właśnie, a myślisz, że też w sumie, bo też bardzo ciekawa w sumie teraz mi kwestia przyszła, nie przełamałaś w tym momencie impulsu właśnie, że pojawiła się w końcu zawodniczka z Polski, która była właśnie na tym turnieju, że może to być właśnie taka droga w końcu, gdzie te zawodniczki z Polski mogą być właśnie na takich turniejach, no bo wiemy, że też są zawodniczki, spokojnie mogłyby zagrać właśnie na takim turnieju.
No ja myślę, że będzie więcej zawodniczek, może już w przyszłym sezonie. No wierzę w to i też wiem, że są właśnie Polki, które chcą tam polecieć i myślę, że polecą prędzej czy później.
Liczymy na to zdecydowanie, bo też ważne, żeby te polskie darterki pojawiały się na scenie też PDC, a nie tylko WDF, chociaż też wiadomo, że WDF też na pewno dla pań jest bardzo ważny. I ostatnia kwestia, czyli Mistrzostwa Polski. Już za chwilę one się zaczynają, dosłownie za 2 tygodnie. Jaki jest twój cel na te mistrzostwa? Wiemy, że na pewno bardzo w ciebie wierzy Damian Hajdu, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam.
Też pozdrawiam.
<laughs>
No to tak, jeśli chodzi o cel, to tak naprawdę na ten moment nie mam dokładnego celu, że na przykład, nie wiem, że chcę wygrać, że chcę dojść do finału. Bardziej moim celem jest to, żeby zagrać równo i żeby ta gra mi sprawiała przyjemność. No i ja liczę na to, że to, jeśli będę się czuć dobrze przy tarczy, że to też wynik tego będzie taki, że zajdę wysoko i że ogólnie wynik sportowy będzie dobry. I myślę, że to jest takie najlepsze, zdrowe podejście. No bo tak naprawdę po drodze się mogą wydarzyć różne rzeczy i bardziej chciałabym mieć tą satysfakcję, że ja zagrałam dobrze. I tyle właściwie.
No dobrze, zobaczymy, jakie te słowa będą, czy okażą się prorocze, czy też nie. Już jeden raz udało ci się wyprorokować, bo w materiale, jak widzieliście na samym początku, no powiedziała Basia, że kiedyś wystąpi na WDF czy na PDC, no i to się stało na WDF oczywiście jest regularnie, a jeśli chodzi o PDC, to właśnie mieliśmy pierwszą Polkę w historii, która na takim turnieju zagrała. Basia, ja ci bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Też dziękuję.
Widzowie, oczywiście ja was zapraszam na wszystkie sociale Basi. I to byłoby na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zaobserwujcie kanał Dartomania i my widzimy się oczywiście już w kolejnych materiałach.
Dzięki, do zobaczenia.